Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w pierwszym po bardzo długiej przerwie odcinku, takim no, nagranym i zmontowanym elegancko właśnie po długiej przerwie, którą miałem. Ta przerwa miała oryginalnie potrwać tylko do Portalconu, ale z różnych względów, przede wszystkim związanych z moją pracą na codzienną, mam po prostu, przedłużyło się do końca do lutego, tak naprawdę do początku już lutego. Natomiast wracam, już teraz się wszystko będzie odbywało w miarę regularnie, w najbliższy piątek zobaczcie Geek Factor News i potem mam nadzieję Geek Factor News już będzie dookoła. Więcej tam szczegółów będzie na okrągło, więcej szczegółów właśnie powiem w Geek Factor News, dlatego jeżeli jesteście tutaj nowi, to zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrybowania. Ja się nazywam Kaczmar, prowadzę kanał właśnie o tematyce ogólnie geekowej, ale tak naprawdę w 90% skupionych na grach planszowych, ale właśnie co tydzień będę się teraz starał robić taki segment Geek Factor News, gdzie opowiadam o różnych tematach geekowych i odpowiadam na Wasze pytania. Więc to jest tak, słuchajcie, no dzisiaj Wam opowiem o tym na podstawie współpracy z jednym z moich absolutnie ulubionych partnerów, czyli z portalem Planszeo. Otrzymałem dane, które... <laughs> Źle zrobiłem. Otrzymałem dane, które wskazują, które tytuły były najczęściej wyszukiwane na portalu Planszeo w całym roku 2025. No i teraz przeważnie nagrywam te topki w towarzystwie, no właśnie Patrycji przede wszystkim z Planszeo. Bardzo Cię, Patrycja, bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Ci bardzo, że mi te dane tutaj udostępniłaś. No niestety w tym roku wyszło tak, że będę Wam je przedstawiał sam. Bardzo dużo rzeczy się poprzestawiało, topka roku, ogólnie gier, które mi się najbardziej podobały też będzie, ale to gdzieś bardziej bliżej końca lutego niestety. Mam nadzieję, że jeszcze, że mnie za to nie zjecie. Mówię, tym samym ja będę rozpoczynał teraz taki cykl podsumowujący rok 2025. Będę mówił o najbardziej właśnie najlepszych grach, najlepiej sprzedających się grach, grach, na które czekam, filmach, na które czekam, najlepszych filmach, najlepszych serialach, więc teraz trochę tego będzie. Ludzie będą mówili, że takie pewnie clickbaity troszkę i tak dalej, bo wiadomo, jak ludzie reagują na topki, no ale co ja poradzę. Tak, i to jest, uwaga, to jest mierzone na zasadzie, że za każdego, prawda, unikalnego użytkownika, który wyszukiwał dany tytuł. I teraz pamiętam, że przeważnie było, przepraszam, jeżeli krzyknąłem za głośno, przeważnie były po prostu to tytuły, czyli niekoniecznie podział na podstawki, dodatki, kiedyś tak było. Nie wiem, czy teraz tak Patrycja zrobiła, ale zaraz się przekonamy. Przy czym możliwe, że nie będzie żadnych dodatków, ale to wcale nie było, że tak powiem, działanie z premedytacją Patrycji. No ale dobra, słuchajcie, na 10. miejscu, 10. tytuł, który najczęściej wyszukiwaliście w 2025 na portalu Planszeo to Slay the Spire, polska edycja, wydana w Polsce przez Portal.
W ogóle mnie to nie dziwi, ponieważ, że tak, może nie zabrzmi to zbyt skromnie, ale mój kanał jest na tyle już długo na rynku i na tyle jest to duży kanał, planszówkowy oczywiście, że patrząc po wyświetleniach moich filmów, zwłaszcza wideoinstrukcji, ja jestem w stanie powiedzieć, czy dana gra cieszy się popularnością, czy może tak sobie. Jest to jakiś tam, inaczej, jest to dla mnie jakaś podpowiedź, tak? Oczywiście mogą być inne czynniki, więc powiedzmy, że to jest podpowiedź. I filmik, który nagrałem z Marcinem z portalu, Marcin pozdrawiam, z właśnie rozgrywki Slay the Spire, kurde, bardzo dobrze się ogląda. Więc słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi tej gry, jeżeli jeszcze nie zamówiliście, jeżeli jeszcze jest w ogóle gdzieś dostępna, to śmiało zapraszam do obejrzenia mojego filmu. Jeżeli nie zapomnę, to dam link w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć właśnie, jak się w to gra. Na miejscu dziewiątym Zamki Burgundii, edycja specjalna. Ciągle nie zagrałem w tę edycję specjalną. Mam już za sobą rozgrywkę w Zamki Burgundii. Gra mi się podoba, szanuję, rozumiem, skąd ma tyle fanów. Mi podeszła, po prostu pierwszy raz grałem na 4 osoby, z dwiema osobami, które grę bardzo dobrze znają i ja po prostu doszedłem szybko do takiego punktu przez kilka błędów, gdzie już no tak naprawdę ostatnie, nie wiem, pół godziny już wiedziałem, że nic tam więcej nie zrobię, więc muszę tej grze dać jeszcze jedną szansę. No i wiadomo, jak będę jej dawał szansę, to dam właśnie tej edycji specjalnej. No od momentu, jak edycja specjalna się pojawiła na rynku, non-stop się gdzieś tam w tych wyszukiwaniach pojawia, więc gratulacje Awaken Realms. Na miejscu ósmym Wiedźmin Stary Świat. No, jak świat jest stary, tak Wiedźmin jest wyszukiwany po prostu na tym portalu. Na tym etapie, ale autentycznie to już minęło tyle czasu, że na tym etapie się zastanawiam, o co w tym tak naprawdę może chodzić, bo no już, no zresztą co ja będę kombinował, no jest to jeden z tych tytułów, Brass Birmingham, Terraformacja, to są jeden z tych tytułów, które się po prostu non-stop przewijają. Brzdęk. Po prostu to, co mnie może delikatnie dziwi w tym, to jest to, że to jest naprawdę bardzo dość drogi tytuł. I pomyślałby, że ten hype na taki tytuł właśnie, gdzie ludzie będą go najwięcej wyszukiwać, się, wiecie, się pojawi na początku duży i potem gdzieś tam stopniowo będzie się uspokajał. Na ile stopniowo, no to wiadomo, zależy od czy gra jest dobra i tak dalej, i tak dalej. A tutaj widzę Wiedźmin Stary Świat, pomimo niemałej ceny, ciągle, ciągle się utrzymuje. Więc gratulujemy Go On Board i Rebel. Na miejscu siódmym Pagan Tajemnica Roanoke, jeden z absolutnie najlepszych tytułów wydanych w 2024. Jest to po prostu mistrzostwo świata, to co się udało tej grze zrobić. Dwuosobówka z ukrytymi rolami, z dedukcją, z klimatem, naprawdę tam naprawdę można odczuć klimat, zwłaszcza jak się włączy jakiś dobry soundtrack. No po prostu dużo, tam jest bardzo dużo dobra w tej grze. I to, że oni zrobili to, jakby mówię, wszystko to wsadzili do takiego małego pudełka, do nie aż tak małego pudełka, ale do jednego pudełka ciągle, to jest dla mnie wystarczający powód, żeby już teraz czekam na każdą grę, którą wydawnictwo Wyrmgold będzie wydawać.
Na miejscu szóstym Biały Zamek. Powiem szczerze, z jednej strony w ogóle nie dziwi, bo grałem w to i to jest świetna gra, to jest naprawdę... I ponownie w sumie troszkę mamy małe pudełko i mamy tam pełnokrwistą, w mojej ocenie, wiadomo, wiecie, ci co mnie znają wiedzą, że nie jestem jakimś super zaawansowanym graczem, jeśli chodzi o gry euro, ale dla mnie w tym małym pudełku dostaliśmy mięsistą grę euro, więc to jest niesamowite moim zdaniem osiągnięcie. Najlepszy dowód jest też taki, no niestety ja teraz będę robił dosyć spore czyszczenie półek. Sytuacja, może też trochę żona, zmuszają i no między innymi poszedł Biały Zamek, ponieważ no ja w niego tak, aż tak często w niego nie grałem. Mam inne euraski, w które może będę częściej grał, więc niestety Biały Zamek poszedł trochę pod młotek i powiem szczerze, poszedł mi błyskawicznie. Momentalnie, naprawdę dałem ogłoszenie i jeszcze, nie wiem, 15 minut nie minęło, już była sprzedana i nadana. Więc Biały Zamek jest po prostu fantastyczny. Naprawdę <laughs> polecam, może zacząłem trochę żałować, że sprzedałem, jak teraz wam opowiadam. Na miejscu piątym, właśnie mówiłem, Brzdęk. I tutaj teraz mamy najlepszą wersję Brzdęku, jaką mamy, Brzdęk Katakumby. Słuchajcie, Brzdęk Katakumby to jest, mówię, z całej serii Brzdęka jest powszechnie uważany za najlepszy Brzdęk. Ja myślę, że ja bym się z tym zgodził, chociaż nie ukrywam, mi bardzo dużo frajdy dostarczył, przepraszam, Brzdęk Legacy. Mi naprawdę bardzo dużo dostarczył, dużo frajdy dostarczyło to pudło. Wiem, że to jest bardzo niepopularna opinia, ale mimo wszystko. Natomiast myślę, że tak, myślę, że jakbym potem robił listę, to no zdecydowanie z tych takich, nazwijmy to dobrze, nie Legacy Brzdęków, to moim zdaniem tak, Brzdęk Katakumby jest zdecydowanie najlepszą opcją, jaką tam można mieć. Jest różnorodność, jest brak powtarzalności, czy to co stało? Jest świetna, ciągle to, co lubimy w Brzdęku, plus wszystko, czego nie wiedzieliśmy, że potrzebujemy. Na miejscu czwartym Brass Birmingham. A teraz będzie ten Brass Pittsburgh, o ile się nie myję, ale nie, <laughs> o ile się nie myję, myję się, słuchajcie, zaufajcie mi, nie żeby was to ten, ale myję się. Brass Pittsburgh to się będzie nazywało i coś tam gdzieś czytałem, że to ma być w tym roku, ale to nie wiem, ostatnio oglądałem coś Dice Towerów i oni coś tam, najbardziej oczekiwane tytuły i oni coś tam psocili, może im się coś pomyliło, że ten Pittsburgh nie jest tak pewny w tym roku, ale ma być i wtedy będziecie mieli trylogię Lancashire, Birmingham i Pittsburgh. Jestem ciekawy, czy cokolwiek przebije, czy Pittsburgh jak chociaż się zbliży do popularności Birmingham. Bo to jest troszkę mi się kojarzy, jak wychodziła gra Great Western Trail. I potem mieliśmy Great Western Trail Argentynę i Great Western Trail Nową Zelandię. Argentyna moim zdaniem, nie wiem, ja w dyskusjach na temat różnych ciekawych gier Argentyny nie widzę w ogóle. W ogóle.
Nowa Zelandia się zdarza jako ciekawy, taki właśnie, wiecie, ciekawy, faktycznie ciekawe rozszerzenie tej podstawowej Great Western Trail, ale też tam szału nie robi, moim zdaniem. Moim zdaniem, znaczy w sumie powiem tak szczerze, o podstawce też jakoś dawno, długo nie słyszałem, ale jak jeszcze ta podstawka się pojawiała gdzieś tam na listach, nie? To po prostu w tym momencie, jak się pojawiała w rozmowach, to się pojawiała podstawka, ewentualnie Nowa Zelandia, ale nie Argentyna. No więc o czymś to świadczy, tak? Więc jednak wątpię, żeby Pittsburgh miał przebić Birmingham, chyba że tam naprawdę zastosują coś super nowego. No bo jednak Argentyna i Nowa Zelandia miały w dużej mierze bardzo, bardzo podobne rozgrywki. Zobaczymy. Na miejscu trzecim Władca Pierścieni, los drużyny Pierścienia. Jeszcze tego na kanale nie zrobiłem. Obiecuję, że zrobię. Nie wiem, tylko już nie wersję, może, nie wiem, może jakąś rozgrywkę live z tym, z którymś z patronów na Board Game Arena. Powiem tak, no, klimatycznie jest dobrze, mechanicznie jest świetnie. Naprawdę bardzo fajnie Matt Leacock działa z tymi podstawowymi mechanizmami znanymi z Pandemic, bardzo fajnie sobie się tym bawi, żeby dać nam jak najwięcej dobra w danym temacie. I to czuć, i to naprawdę czuć. Ja myślę, że fani Władcy Pierścieni, niezależnie od tego, czy lubicie Pandemika, czy nie lubicie Pandemika, moim zdaniem Władcy, chyba że ktoś nienawidzi, no on już tak naprawdę szczerze, całym serduchem nienawidzi podstawowego Pandemika i tych wszystkich mechanizmów, to wtedy nie, to wtedy sobie odpuśćcie, może, znaczy inaczej, wtedy spróbujcie, jest Board Game Arena, możecie spróbować. Natomiast jeżeli po prostu jesteście tacy, no, nie zachwycił mnie ten Pandemik, ale lubicie Władcę Pierścienia, no, to jest kawał dobrej roboty. Dobra, miejsce drugie. Gwint, legendarna gra karciana. To jest Wiedźmin, nie? To jest po prostu powtórka z popularności Wiedźmina, czyli znaczy inaczej, to jest przedłużenie popularności Wiedźmina, które się przedłużyło właśnie moim zdaniem na tę grę. Ja w nią nie grałem niestety, więc nie jestem w stanie skomentować. Nie grałem w nią też w grze Wiedźmin, Wiedźmin 3 zdaje się? Ona była? Chyba tak, Wiedźmin 3. Niestety nie grałem w nią ani w tym wydaniu, ani w tym oryginale, nazwijmy to, więc nie jestem w stanie skomentować samej gry, natomiast mówię, to jest, z tego co słyszałem, ta gra jest naprawdę fajna, ludzie ją lubią. No i powiem tak, ja jestem fanem Wiedźmina, nie zrozumcie mnie źle, nie jestem fanatykiem Wiedźmina i to wynika tylko i wyłącznie z tego, że nie miałem nigdy w życiu czasu, żeby pochłonąć, znaczy pewnie miałem, tylko wolałem robić inne rzeczy, jak byłem gówniarzem. Nigdy nie pochłonąłem całej, na przykład wszystkich książek. To, co przeczytałem, mi się bardzo <laughs> podobało, jestem zachwycony. Z serialem wiadomo jak było. W gry wideo nie grałem, więc wiecie, ja nie jestem, pomimo tego, żebym w sumie chciał, bo to, co znam z Wiedźmina, uwielbiam. Więc gdybym był pewnie fanatykiem, to pewnie taką grę po pierwsze musiałbym mieć u siebie, po drugie, no myślę, że byłbym turbo zajarany w ogóle taką opcją, nie? Że grałem cały czas w coś w mojej ukochanej grze wideo i nagle to coś teraz mam na półce fizycznie tutaj u siebie w domu. No to jest na pewno super.
Więc nie dziwi mi totalnie, że ludzie szukali, byli ciekawi, gdzie to można dostać, za ile i jakie są opinie, bo właśnie takie rzeczy możecie zobaczyć u naszego partnera, sklep, portal planszeo.pl, gdzie macie wszystkie najważniejsze informacje i możecie wystawiać ocenę, możecie wystawiać opinie i możecie się dowiedzieć, gdzie na dane gry dostaniecie najtaniej. Więc super. I na miejscu pierwszym SETI. I ja już teraz nie pamiętam i to jest właśnie moje super profesjonalne przygotowanie do kręcenia tych różnych rzeczy, że ja nie pamiętam i teraz wchodzę na portal Planszeo. O Boże, ja nigdy was tak nie reklamowałem w odcinku, w sensie tyle się razy nie odnosiłem. I muszę zobaczyć w ogóle, bo mi czas tak leci ostatnio, że ja autentycznie mam w głowie teraz rozkminy, kiedy to wyszło w Polsce. W lutym 2025 roku, czyli tak, to jest premiera 2025 roku i to jest najczęściej wyszukiwany tytuł 2025 roku. I powiem wam szczerze, że będę musiał kiedyś też sobie zrobić takie zestawienie rok do roku, jak to wygląda. Cieszę się, że to wyszło, ponieważ o ile dobrze kojarzę, to bardzo często było tak, że tam monopol na te najwyższe miejsca miały właśnie Birmingham, Heroes of Might and Magic 3, Wiedźmin Stary Świat. I podoba mi się, że na pierwsze miejsce zajęła gra, która jest, po pierwsze to nie jest super lekka gra, nie jest jakaś bardzo ciężka, troszkę tam jest tam wymagane, nie, ale trochę, żeby się nauczyć, troszkę czasu jest potrzebne i tak dalej. Jest to gra euro i jest to gra właśnie, mówię, to jest nowiusieńki zupełnie tytuł w tym roku. Bardzo mnie cieszy, że został, to znaczy i ponownie, popularność mojej wideoinstrukcji do tej gry sugeruje, że faktycznie ta gra jest powszechnie, bym powiedział, w tym momencie już zaakceptowana. Dodatek chyba też się teraz rozszedł po prostu bardzo szybko jak ciepłe bułeczki. Znaczy, co tu dużo mówić, wiecie, ja nie z tych hejtujących i nie z tych marudzących. Tak zawsze będę miał i tak zawsze miałem i będę miał. I wiadomo, czasami się widzi na tych listach, nie, że właśnie na top wyszukiwanych na top sprzedanych i tak się zastanawiasz, tak ten tytuł z różnych powodów to się może wydarzyć. Ale są takie właśnie tytuły, jak SETI, jak Pagan na przykład. Ja tu daję przykład, nie to, że inne gry z tej listy nie są takie. Że tak patrzysz na to i mówisz, tak, to ma sens. To ma absolutnie sens. Ta gra na to zasługuje, to jest jeden z najlepszych eurasków, jakie w życiu grałem. Moim zdaniem nie jest lekki, ale też moim zdaniem nie jest ciężki. On naprawdę można spokojnie to wytłumaczyć. Moja wideoinstrukcja nie trwa chyba nie wiadomo ile, więc można sobie to na spokojnie obejrzeć, można zrozumieć, w miarę łatwo się to tłumaczy, a jest głębia, no, jest głębia tego, co się dzieje, a jest głębia po prostu strategii, jest przez pierwsze chyba 6, nie no, to przez pierwsze 3 rozgrywki, ale możecie zrobić tak, żeby było to przez pierwsze 6. Przez pierwsze 3 albo 6 rozgrywek jest nawet troszkę tajemnicy, bo chodzi tam o to, to jest gra, gdzie po prostu no, badamy zbieramy sygnały i szukamy sygnałów od tam innych ras w kosmosie i musimy wykonywać różne akcje, żeby najlepiej ustawić nasze satelity, żeby najlepiej sygnał zebrać i tak dalej. No i zawsze w grze się pojawiają dwie rasy. I po prostu one są zakryte i potem jak osiągniemy tam jakiś punkt, że już mamy ten sygnał wystarczająco silny, to odsłaniamy i widzimy teraz, co ta rasa robi, bo każda rasa jest nieco inna od pozostałych, więc rozgrywka nie wygląda nieco inaczej. Ja w instrukcji polecałem taki zabieg, że żeby się nie uczyć zasad tych ras w ogóle, uczyć się tylko podstawki i wtedy jak się ta rasa pojawi, to wtedy sobie wszyscy, bo to nie jest też dużo lektury, żeby wszyscy sobie przeczytali, co ta rasa robi. I w związku z tym przez te pierwsze parę rozgrywek możecie mieć nawet tam pewną dozę tajemnicy. Więc SETI, nie wiem, czy się nie zaspoilowałem teraz, że SETI chyba będzie u mnie na top 10 roku. Po prostu ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, czy ja tutaj mogę iść do czegoś do tego SETI. Znaczy wykonanie mogło być lepsze, bo to niestety to Czech Games Edition to zawsze tam jest coś, no zawsze tam coś brakuje, nawet w moim ukochanym Arnaku są te karty cienkie po prostu jak papier, więc tam no jakby oni jeszcze tak troszkę podopieszczali ten element, no troszkę, nie za dużo, ale troszkę. To byłoby super, więc tak, absolutnie zasługuje na pierwsze miejsce. Bardzo mnie cieszy, że to tak jest. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Patrycja, jeszcze raz z Planszeo, bardzo pozdrawiam i dziękuję za te dane. Wam, moi drodzy, przypominam, albo mówię, jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, że tworzenie tego wszystkiego to jest dosyć czasochłonna i energochłonna i praca, która wymaga wielu ode mnie różnych wyrzeczeń. Mówię, dlatego między innymi była potrzebna ta przerwa, teraz wracam i znowu będę musiał sobie jakoś wszystko poukładać. Co roku mówię sobie, że będzie lepiej, co roku popełniam te same błędy, mam nadzieję, że teraz będzie inaczej. Natomiast fakt faktem jest, że ten kanał, przy którym działam całkowicie sam, od otwarcia paczki do wrzucenia filmu, do wrzucenia filmu na kanał, wszystko jest po mojej stronie, wszystko jest na mojej głowie i nie chodzi o to, że ja się żalę, tylko że chcę po prostu powiedzieć moim obecnym patronom i patronkom, że będę to mówił zawsze. Ja wiem, że wy, ci, co mnie wspierają dawno, już są pewnie znudzeni, ale ja wam to zawsze powiem. Bez was by tego kanału nie było. I ja nigdy, może czasami jestem nieobecny, bo mi za dużo rzeczy spadnie na łeb, ale ja nigdy o tym nie zapominam i zawsze mam was w myślach, jesteście super, doradzacie mi, pomagacie mi. To jest naprawdę nigdy, nigdy przeze mnie nie będzie zapomniane. Dziękuję wam bardzo, a wam pozostałym mówię, jeżeli chcecie dołączyć do tego grona, są co jakiś czas wyprzedaże, gdzie ja coś sprzedaję w swojej kolekcji, można dostać ode mnie w bardzo fajnej cenie używane gry, ale w stanie praktycznie jak nowym. Bardzo wam możemy, wiecie, robimy głosowania na to, co się będzie pojawiało na kanale. Teraz na przykład na kanale się niebawem pojawią właśnie Lords of Waterdeep i Speak Easy, bo to właśnie patroni sobie tego zażyczyli, żeby teraz te gry się pojawiły w pierwszej kolejności.
I rozmowy, żarty, live'y tylko dla patronów. To jest tutaj właśnie w ten sposób się bawimy i przede wszystkim mamy tu bardzo fajnych ludzi, którzy nie są tutaj po jakieś nie wiadomo bonusy i gratisy i nie wiadomo co jeszcze, tylko są tu po prostu dla mnie i myślę, że <laughs> dzięki temu to jest naprawdę taka bardzo fajna, szczera ekipa. Dlatego bardzo gorąco zapraszam do dołączenia do grona patronów. Możecie zeskanować kod, który jest na ekranie, mam nadzieję, że on jeszcze działa, albo wejść w link, który znajdziecie w opisie. A póki co dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście ten film i tradycyjnie zapraszam Was wszystkich do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania i do grania. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!